Dzisiaj zapraszam Was do Mesznej, przepięknie położonej miejscowości pomiędzy Bielskiem a Szczyrkiem. Jest bardzo zimno dzisiaj i wieje, więc chodźmy do niezwykle przytulnego, choć bardzo przestronnego jednocześnie domu. Chodźcie! 165 metrów kwadratowych, a na nich trzy sypialnie, dwie łazienki, bardzo przestronna kuchnia, przepiękny, duży salon, przytulna jadalnia z kominkiem. Z kuchni mamy przejście bezpośrednio do jadalni, do salonu i dwa wyjścia na bardzo fajny ogród. Klasyczny, komfortowy, przestronny, przytulny, duża, przyjemna działka. Co więcej, nie zwlekajcie, dzwońcie, oglądajcie, kupujcie, bo naprawdę warto. Do zobaczenia.